Siemanko, jestem z powrotem, tęskniliście? Dzięki za cierpliwość, czas wrócić do roboty, zapraszam.
Cztery bezsenne noce jak Blade. Imponują ci przemoc i krew. Siedzę samotnie, chłonę ten dźwięk w moim rodzinnym domu obok Płońskiej 6.
O kurwa, w rodzinnym domu chłonie dźwięk przemocy i krwi. Nie wiedziałem, że Quebo wychował się w przemocowym domu. No to kozak, że mimo tego wyszedł na ludzi. Ale nie ma bata, że mu to w większym czy mniejszym stopniu nie zryło bani.
W tym samym domu, gdzie widzę się rzadko. Tu, gdzie chowałem strach za wersalką. Chciałem już tylko stąd zniknąć jak Falkor, gdy ojciec chciał wyrzucać mamę przez balkon.
Kurwa, ile tu jest treści w kilku wersach, aż nie wiem, za co się złapać. To może po kolei. To, że rzadko widzi się w tym domu, w żaden sposób nie może dziwić. Jest taki film, moim zdaniem najwspanialszy na świecie, Forrest Gump. I w nim tytułowy bohater ma taką swoją Jenny. Jednocześnie przyjaciółkę z dzieciństwa, swoją pierwszą miłość i tak dalej. I ona generalnie ma porytą psychę. Więcej nie chcę mówić, bo chociaż mała, to jest szansa, że ktoś tego nie widział. Do czego zmierzam? Jest taka scena, kiedy ona jest już dorosłą, teoretycznie ogarniętą kobietą i właśnie z Forrestem odwiedza swój rodzinny dom, który jest już od dłuższego czasu opuszczony. I kiedy docierają do tego domu, staje jak wryta, przez chwilę się patrzy w milczeniu i nagle wracają wspomnienia, odpierdala jej. Zaczyna rzucać w ten dom, w jego okna, wszystkim, co ma pod ręką. W tej scenie właśnie jest zajebiście oddany ten motyw, że ona wie, że nie wszystko z nią jest tak, jak powinno i wini za to sytuację, jaką miała za dzieciaka w domu rodzinnym. Ja tego nie umiem opowiedzieć tak, jak to jest oddane w filmie, więc bardzo zachęcam do obejrzenia. Co tam było dalej? A, zniknąć jak Falkor. Falkor to oczywiście smoko wężo pies z niekończącej się opowieści. Tego, co kojarzę, to chyba nie potrafił znikać, ale potrafił się zajebiście szybko przemieszczać również w czasie, co można w sumie uznać za formę znikania. Oprócz tego on miał być takim uosobieniem, czy bardziej usmokowieniem szczęścia i pomyślności. Nic dziwnego, że Quebo o nim myślał w tamtych ciężkich chwilach. No i wyrzucania mamy przez ojca przez balkon. Tutaj mam zawsze taki dylemat moralny. W sensie, nigdy nie byłem w takiej sytuacji, w moim domu nie było przemocy. Liść wypłacony przemądrzałemu gnojkowi za niewyporzony ryj i brak szacunku się nie liczy. Więc może nie mam prawa się wypowiadać w tej kwestii, choćby dlatego to zrobię. Chodzi mi o to, że nigdy nie rozumiałem kobiet, które to spotyka. To znaczy nie wszystkich, ale tych, które w tym tkwią. Dlaczego? Kurwa, dlaczego na to pozwalają? I jeszcze dziecko w tym wszystkim? Dlaczego do ciężkiego chuja one pozwalają się tak traktować? Terroryzować siebie i co gorsza dziecko czy dzieci? Dlaczego dalej są z tym chorym pojebem? A z drugiej strony krew mnie zalewa, że w tym kraju tak ciężko jest się pozbyć takiego skurwysyna. Prawo bardziej chroni oprawcę niż ofiarę. Dopóki nie dojdzie do tragedii, to chuj, niech sobie maltretuje rodzinę. Może to poczucie bezsilności, brak nadziei na otrzymanie pomocy trzymają te kobiety przy tych śmieciach. No ale kurwa, choćby dla dobra dzieci, chyba bym spierdalał byle gdzie, nie wiem, pod most, ale nie pozwoliłbym ich krzywdzić. Wybaczcie, że się tak rozgadałem, lecimy dalej.
Tym samym, do którego dziś wracam po trasie. Zacząłem już myśleć jak facet, mówili nie da się, a teraz sam widzisz, że da się. Znajomi na kasie to nazwą karierą. Przepraszam za szczerość, no taką mam pracę, choć mogło być całkiem inaczej. Nie myślę o tym nawet czasem, nawet czasem, ra!
Cztery bezcenne
Matko jedyna. Czekaj, brachu, za szybko napierdalasz, nie nadążam. Jeszcze raz.
samym, do którego dziś wracam po trasie. Zacząłem już myśleć jak facet, mówili nie da się, a teraz sam widzisz, że da się.
O, tutaj stop. Pierwsza myśl, jaka mi przyszła, to oczywiście, że się da, ale dobrze wiemy, że to wcale nie takie oczywiste. Trzeba jednak mieć tę psychę, żeby mimo tak poważnej chujni nie odpuścić i jeszcze tak daleko zajść. Zresztą wracając do Smoka Falkora, jego główne takie motto brzmiało: nigdy się nie poddawaj, a szczęście samo cię odnajdzie. Czy trzeba coś dodawać?
Znajomi na kasie to nazwą karierą. Przepraszam za szczerość, no taką mam pracę, choć mogło być całkiem inaczej. Nie myślę o tym nawet czasem, nawet czasem, ra!
Nie myśli o tym nawet czasem, że mogło być inaczej. No wcale się nie dziwię, bo strach pomyśleć, jak mogło się potoczyć jego życie. Kurwa, mocny jest ten utwór. Co do znajomych na kasie i kariery, trochę nie czaję. W sensie, że co, są zazdrośni, bo on teraz wielki pan, tak? Karierę zrobił. Ale im ktoś zabronił? Karier kurwa dla nich zabrakło? A ilu z nich wyszło z takiej patologii jak on? A ilu miało normalny dom, a i tak się poddali? Ludzie to są kurwa hieny.
Cztery bezcenne noce jak Blade, imponują ci hazard i cash. Byłem osamotniony z życiem jak na dłoni, trzymałem ten kwit lub żetony w niej. Traciłem ten kwit, pierdolony pech. Albo ja ich, albo oni mnie. Jebać tę forsę, straciłem majątek i zdrowie. Co ty wiesz o wkurwionym kłe? Cztery bezcenne
Kurwa, ziomek, rób jakieś pauzy, bo nie mam się gdzie wpierdolić z pitoleniem. Jak rozumiem, Quebo miał, albo i dalej ma, jakieś problemy z hazardem i przejebał grube hajsy, tak? Mam wrażenie, że w tym fragmencie jest równie dużo treści, co w poprzednich, ale że on jest taki bardziej dla tych, którzy go znają. O, na przykład stracił majątek, w sensie, że dużo, czy w sensie, że wszystko i musiał się odbijać? Stracił zdrowie? Tutaj też nie bardzo wiem, o co chodzi. Psycha mu siadła i miał jakieś problemy? Czy dostał jakiś poważny wpierdol, bo zadał się przy tym hazardzie nie z tym, z kim trzeba? No i podobnie z tym wkurwionym Kłe. Czuję, że to jest jakieś nawiązanie do czegoś, ale musiałbym znać jego historię lepiej, żeby pogrzebać głębiej w znaczeniu tych słów. Może kiedyś faktycznie się tym zainteresuję, ale z pewnością nie w tej chwili. Lecimy dalej.
noce jak Blade, imponują ci presja i stres. Musisz zawsze wyglądać jak gwiazda, się ścigać i babrać, jeśli chcesz tu wejść. Ja nie chciałem, a dlaczego dziś piszę kawałek? Dlaczego dziś piszę kawałek? Dlaczego dziś piszę kawałek? I choć
No właśnie, dlaczego? Chuj wie, może to pozwala w jakiś sposób zapomnieć o tym, co było? Nie, to bez sensu, skoro kawałek sam w sobie traktuje o tym, co było. Ale może, żeby jakoś sobie ułatwić życie z tym bagażem. Forma terapii, ucieczki. Co do początku tego fragmentu, to mnie trochę zastanawia. To nie jest pierwszy kawałek, w którym ktoś niejako narzeka, że ten świat, w którym się obraca, jest jaki jest. Musisz zawsze wyglądać, stwarzać pozory, brać udział w wyścigu szczurów, żeby nie zostać w tyle. Ty mordo, ale chyba wszędzie jest podobnie, co? No może nie wszędzie trzeba wyglądać, ja na przykład nie wyglądam, <laughs> hehe. Ale ten wyścig szczurów, czy ciągłe, jak to było, babranie się, żeby coś znaczyć, to wydaje mi się towarzyszy niemal każdej branży. Chodzi mi o to, że to było tyle razy przewinięte, a jednak mniej znani artyści dalej marzą o tym świecie. A gdy już doczłapią się do topki, to co, nagrają kawałek o tym, jak chujowe jest to środowisko? Zmierzam do tego, że ja na przykład mam pracę, w której wykonuję i odbieram od chuja telefonów. I ja wiedziałem, bo sprawdziłem, bo jestem mądry, zanim się w ogóle o nią ubiegałem, że w dużej mierze na tym ona polega. I jak już ją dostałem, to idąc tą drogą powinienem się teraz wkurwiać, że muszę odebrać albo wykonać telefon? Nie chcesz wypaść z obiegu? Pracuj ciężko i odbieraj jebany telefon. Nie chcesz spaść z rapowej topki? Pracuj ciężko, wyglądaj jak gwiazda i się babraj, no. Takie jest moje zdanie, nie będę się powtarzał co w przypadku, gdyby ktoś poczuł się nim urażony.
dla wielu to szok i ból, i wszyscy wokół marzą o tym, żeby nie wyszło.
O, jaka fajna zmiana tempa.
Już czułem ten mrok i chłód, i co by się nie działo, zawsze musiałem wybrnąć. I nawet jak los To wróg i nieraz nawet w najgorętszych miejscach jest zimno.
Wow.
Musiałem dać krok naprzód, gdy cała reszta za mną się martwi opinią. Dla wielu
Absolutnie kozackie. Miej wyjebane, a będzie ci dane, jak mawiał chuj wie kto, ale klasyk. Bardzo mi się podoba ten tekst. Co by się nie działo, nie poddawaj się. Zrób krok naprzód. Żyj w zgodzie ze sobą i chuj w to, co kto o tym myśli.
to szok i ból, i nieraz pozostaje ci już tylko krzyk z gardła. Już czułem ten mrok i chłód, ale nigdy nie będę tańczył tak, jak mi zagrasz. I
To prawda. Wszyscy czasami wobec sytuacji, które nas spotykają, jesteśmy tak bezsilni, że mamy ochotę krzyczeć, bo niewiele więcej możemy zrobić. Bezsilność to suka. Brzmi trochę seksistowsko, ale nic nie poradzę, że bezsilność to rodzaj żeński. Dobra, żeby było sprawiedliwie, to powiem, że bezsilność to chuj. Ale ta druga część, mimo tego, że nieraz pozostaje tylko ten krzyk, nigdy nie będę tańczył, jak mi zagrasz. Od razu nasuwa mi dość znane powiedzenie takiego amerykańskiego pastora Chucka Swindolla. Życie składa się z 10% tego, co nam się przytrafia i 90% tego, jak na to reagujemy. Nasze podejście jest wszystkim. I przykład Quebo doskonale to pokazuje. Mógł się poddać, odpuścić, tańczyć, jak mu się zagrało i płynąć jak gówno za okrętem. Ale wziął swój los w swoje ręce, zrobił krok naprzód i jest tam, gdzie jest.
nawet jak los to wróg i niedaleko pada tutaj perło od błazna. Musiałem dać krok naprzód, a teraz, bracie, życie piękne mam jak Islandia.
W kontekście całego kawałka, a raczej historii w nim opowiedzianej, to jest fantastyczne porównanie. Czajcie, Quebo z punktu widzenia zwykłego zjadacza chleba, jak ja czy ty, czy choćby jego, jak to nawinął, znajomych na kasie, ma wszystko, ale on w moim rozumieniu stara się nam przekazać, że wyszedł z gówna, żeby to mieć, a i tak to, co ma, z zewnątrz wydaje się takie kolorowe. Kariera, znajomości, życie jak w Madrycie. Ale tak naprawdę to ta ciągła praca, wyścig szczurów, babranie się. Porównanie do Islandii wydaje mi się doskonałe, bo jak kojarzy się Islandia? Przepiękna, ale jednak chłodna i surowa. Zupełnie jak jego życie, które daje mu ten hajs i wiele innych korzyści, ale jednak wokół mrok i chłód. Taka kwintesencja czegoś za coś. Zresztą wspaniale ukazuje to bardzo ładny teledysk. Także wykonanie nie pozostawia przynajmniej jak dla mnie niczego do życzenia. Czyli ogólnie rzecz biorąc bardzo zajebisty utwór. Bardzo zajebisty? Można tak powiedzieć? A chuj w to, bardzo zajebisty w kurwę. Jeżeli chodzi o odbiór kawałka, to wydaje mi się, że powiedziałem wszystko, co na ten moment przychodzi mi do głowy. Na koniec chciałbym jednak jeszcze dorzucić ogromne podziękowania za wasze wsparcie. To, co zobaczyłem, jak odpaliłem Tipply, totalnie rozjebało mi łeb. Szczerze mówiąc, to nawet nie za bardzo potrafię znaleźć słowa, którymi mógłbym opisać, jak wielką sprawiło mi to radość. Jak bardzo poczułem, że naprawdę doceniacie to, co robię i chcecie mi pomóc rozwinąć siebie i kanał. Kamilek, Fiszu, Stachu, Koso, BRHS, Kanar, Młody Swatek, Ema, Skrecik, tu gruby donate, Didek, Pepe, tutaj też z gestem, Bonhart, następny Bogol. Jak zobaczyłem trzeciego donate'a na taką kwotę, to mi Odjebało i zacząłem planować nowe życie na Dominikanie. Bartek, Dycha, Mezi, Cypek, Morton, Who the fuck is Barek, Marcin, Talma, Wojtek, Ekran Monitorowy, Kamil, Adi Get Money Live Life, Wild Genitals, ciekawy nick brachu, też fuj pieniędzy, na pewno się nie zmarnują. Konkielo i Gąbka, kochani, jesteście wielcy. Z całego serca dziękuję. Dziękuję wam wszystkim, którzy mnie oglądacie, słuchacie, komentujecie. Wszystkim, którzy się ze mną zgadzają i tym, którzy krytykują. To wy tworzycie ten kanał. Bardzo dziękuję za wsparcie i poświęcony czas. Do zobaczenia już wkrótce. Piona.